Cześć, z tej strony XNibo, dzisiaj jestem z...
Mafią Topór. I może tam trochę widzicie takie coś, ale nie wiem, czy tam.
O, taki domek. I to jest kolejny odcinek serii Waterblocka, nie? Tu my
O, i w tamtym odcinku budowaliśmy.
nie budowaliśmy, tylko poszliśmy do Netheru.
Nie.
Ej,
No to tutaj już trochę żeśmy, znaczy no nie trochę, zbudowaliśmy nasz dom.
no. Tutaj taka mała przepalarka, taki mały magazyn. A i też następnie chciałbym pozdrowić Stefa 1, bo mi rzucił diaksy. Tu zrobiłem zniszczarkę z kaktusa, bo nie z lawy, bo byś spalił pewnie dom już. Tu takie skrzynki, stół piękny. Idziemy teraz na górę. Co my tu mamy? Tu mamy ten.
Taką wielką plazmę, kanapy, jakieś drinki, tylko nie wiem, co to za drinki w ogóle, nie wiem.
No.
A tu
A ty to jest balkonik. Czekaj, czekaj, puszczę muzyczkę. Nie, czy będziecie słyszeć?
ładnie.
Nie wiem. Nie. Nie wiem. Ej, czekajcie, tylko...
Ja słyszę. To ty się tam zajmuj może tym, co masz robić, a ja tu trochę pokopię, co?
No dobra.
To drewno.
No dobra. <coughs> Przepraszam. Tu balkon jest i dzisiaj zajmiemy się hodowlą, no też może trochę hodowlą zwierząt, ale dzisiaj zrobię farmę kaktusów. Nie wiem, czy wam się ta farma spodoba, czy nie. Ja tam w was nie wnikam.
I tylko wiesz, jak zrób? Zrób tak, że jak mamy na tej <clears throat> naszej, na tych innych likach, nie?
No.
To obuduj jeszcze ją dookoła.
Nie wiem, to jakoś to zrobię tak na początku, żeby było chociaż. A nie mówię, żeby mi za pierwszym razem wyszło, nie? Że...
No.
Tylko trzeba ten platformę osobną zrobić. Jeszcze do tego. A to gdzie? Budujemy? O tu.
Platformę? Wiesz gdzie?
Gdzie?
Ja chciałem te kaktusy zrobić albo tutaj,
Z boku? Tu.
tutaj z boku. W sumie to tutaj zrób.
No dobra, spoko. Ja już mam to nawet fajny, fajny pomysł. By się tak jakby połączyło z tym murem, tak jakby. Tu by się... O, muzyczka, można by tak powiedzieć, w tle jest. Kilof sobie zenchantowałem na wydajność 4, niezniszczalność 3 i szczęście 3.
I tu...
A ja tu cisnę z koksem, wszystkie drzewa jakie są, to jadę. Po kolei.
Jakbyś się nudził, byś przyniósł trochę pochodni?
Aj.
Ej.
Jak zetnę wszystkie drzewa, to przyniosę.
Dobra. I my postanowili, nie wiem, czy już wam mówiliśmy, czy nie, ale będą krótkie filmiki, nie? Jeśli będzie dużo lajków, subskrypcji, to będą dłuższe po prostu.
No. No, no wiadomo, nie?
Wow, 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 lagi.
Lagi mnie zjadają.
No, żebyś wiedział.
Nie, nie. Ja na razie nie zjadają.
Nie, to pewnie, nie wiem.
Używałem stak drewna, a jeszcze zostało parę drzew.
No ładnie, ładnie.
A tego zwykłego, nie?
Ja tak pomiędzy odcinkami chodzę też odwiedzić wyspy, jak co ma co zrobione i tak można by powiedzieć, że mało, trochę tak kopiujemy, nie?
O, ale.
Teraz ostatnio byłem na jednej wyspie, bo koleś miał sklep i fajna wyspa, fajna. <clears throat> Widać, że się starał na nią. Ale nie pamiętam niku. Chyba 0. Nie pamiętam.
To coś jeszcze musi być. A przepraszamy że za to, że nie było filmów, ale taki z powodu...
No nie problemy, tylko wyjazdy, o.
Nie, może nie technicznych, ale no problemów ogólnie. O.
Sprawy mieliśmy, czasami musimy pozałatwić i nie będzie odcinków, nie?
Ej, bo a ty jak sadziłeś te drzewa takie duże, to kwadratowe, nie?
No.
To obojętnie gdzie mogę posadzić tą sadzonkę?
No nie, bo musi być tak jakby 4. Jak ścinałeś to drzewo i było 4, tak jakby, nie?
No, ale to obojętnie w którym tym, na tym żwirze.
Piasku.
Znaczy, tam gdzie są cztery te żwiry, nie? Tylko po prostu tam, zobacz sobie. Może być tak?
No, ale muszą być 4.
No, są.
Nie, ja widzę jedną.
To ja nie. A ja tę hodowlę drzewek to ja nie wiem, może byśmy ją gdzieś indziej trochę przenieśli, bo tak to tutaj to trochę nie pasuje.
Nie wiem. Może.
Nie wiem.
Ja idę po kobla, bo już mam mało, a jest dużo potrzebne do tego trochę. Ale kobla mam prawie całą skrzynkę, więc...
To pochodnie to są...
A, pajączki, pajączki. Pajączki, pajączki, pajączki.
Pajączki powiada, że cię atakują.
Raczej bym to ujął w drugą stronę.
A ty je atakujesz? No dobra, też może być tak. A! Suru. Wow, idealnie do wody wpadłem.
A co robisz?
Ja tu walczyłem chwilę z mapkami, bo nie było pooświetlane. Tutaj ta platforma.
Pół. Pół.
Creepery powybuchały, ale jakoś dałem z nimi radę.
Dobra. Trzymajcie się, cześć. Ja stąd idę.
Siema.
To... A czemu to jest ten crafting table? Ja go muszę tu stąd wziąć.
A nie wiem, żeby było ładnie. Nie wiem, czy ktoś robi inną tą farmę kaktusów, nie wiem. Ja się nauczyłem taką i ja robię taką. Jak komuś się podoba taka, to proszę patrzeć, jak to się robi. Albo tak puszczać powoli, nie wiem. Nie wiem, czy to umiecie, nie wiem. Pyk. Pyk.
O, ty gnoju, a ty atakujesz mnie?
Uuu. Ja tu trochę źle zrobiłem. Trzeba poprawić. Jak sami
Co ja zrobiłem, że się ożeniłem?
widzicie, że jest 55 osób prawie już na serwerze jest 55 osób, więc to lagi pewnie już będą, nie? Chyba że ktoś ma dobry komputer, to ja tam nie.
Trochę jajek pozbieram, bo mamy tyle teraz.
No dobra.
Mam 400 jajek.
Kupa. Nie, ale naprawdę jest dużo. Ej, nie tu. Naprawdę jest dużo. Wow, czy to nasza wyspa? Coś tu zepsułem chyba. <laughs> Nie, czy to już koniec? Dlaczego to się tak robi?
Kurde, no cały czas jakieś jajka znoszę.
Lag? A mnie lagi cały czas jedzą.
Lagi mnie zjadają.
A ciebie?
Nie.
Oj, ja mam laga, ci powiem.
Typ, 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 typ.
Dobra, o,
Ło, ty kurde.
dobra, jest. Coś pochudnie. Tu trzeba na razie zatkać. Tu też trzeba by było wylać wodę. Czemu tu zniknęła woda? Ja mam lagi mocne. O.
Ja nie mam wcale.
Bo nie, tak nie może być. Ja ci powiem, że zrobimy mniejszą farmę niż przypuszczałem. O. Nie wiem, trzeba jeszcze...
Czemu?
Chyba że zrobię jeszcze inaczej. A tu...
Chyba... Ej, czemu mamy 57 dźwigni?
A nie wiem, bo jak kiedyś poszliśmy do Netheru, kazałeś zabrać jakieś rzeczy, więc zabrałem też dźwignię. Aha.
Ja ci kazałem zabrać dźwignię do Netheru?
No kiedyś jak szli, pamiętasz, jak kiedyś szliśmy do Netheru
Kiedy? No, ale to po co ci były tam dźwignie?
i znaleźliśmy te skrzynki, co kiedyś ktoś zostawił.
A, no to trzeba było mówić.
Mówiłem. Ale dobra, spoko. Nie wiem, czy to wypali, bo jednak... Nie, muszę zrobić krótszą tą farmę. Przepraszam, ale muszę krótszą zrobić farmę.
To.
O. O, i taka będzie farma. No może mała, nie mała, ale kiedyś może się zrobi większą. To trzeba zniszczyć.
Trzeba pić, to będzie.
O.
Zawsze i wszędzie.
Wow. Na razie mała może być chyba, nie? Co o tym myślisz? Mała. Może być na razie mała, nie?
No.
To.
Tak. Tylko tak, żeby się gromadziło wszystko w skrzynki, to będzie dobrze.
No, postaram się.
<clears throat>
O, dobra, jest.
Idę ci połóż, bo nie mam co robić. Nie mam co robić.
Jeśli ci się nudzi, powiadasz, jeśli ci się bardzo nudzi, to dam ci kobla. Tak, dobra, tak.
I go zjem, tak?
Chciałem ci inne zadanie, ale jeśli chcesz zjeść go, to nie ma problemu. A nie, to jeszcze musi być tak. Dobra, z tym.
To ja tutaj takie nasze te brodawki, to te, jak to tam no wiem.
Dobra, pozbieraj wszystko, jeśli chcesz. Dobra, zrobię już do końca, żeby nie było. Jak ktoś nie wie też, jakby się robiło tą farmę kaktusów, to teraz już mniej... Nie, to już mniej więcej coś wiecie, jak już to buduję.
To nie będzie wiedział. Kurde, to nasza farma tutaj tych melonów wzrosła.
No.
Ja pierdzielę.
No, bardzo fajnie idzie farma. Wszystko już ładnie idzie powoli.
To weź, trzeba jedną pochodnię. Chodź na chwilę do mnie, coś ci pokażę.
Co, idę. Co?
Patrz to. Tam jest szkielet, patrz. Weź zejdź na chwilę.
Jak on się tam zmieści? Patrz, jaki on mądry. Teraz. Wow, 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 wow.
Dobra, teraz tworzę.
Tu, tu, pyk, zarąbiście. Teraz tu by było warto, tu, tu. O kurczę, duszę się, duszę się, duszę. O, dobra, jest.
O.
Pięknie. Pyk. A, bo ja się duszę, nie zauważyłem tego. Wow, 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 wow. Lagi, proszę, proszę, nie. Nie atakujcie, proszę was. Ja nie wiem, po co to ma być. To ma być załatane.
Dobra. Zarąbiście. Już. Ojej, sam się zamotałem już. Jest, idzie i on... A ten... Idzie? Dobrze, za pierwszym razem mi wyszło nawet. To fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Trochę nie przemyślałem tej sprawy. Chyba że jeszcze inaczej. Dobra. Się zrobi tak. Pyk, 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 pyk. Pyk. Chyba że się tak zrobi. To tak trzeba tak. Pyk, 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 pyk. A to, poczekaj.
Też, znaczy nie wiem, czy by was taka seria interesowała, ale ostatnio znaleźliśmy taki fajny serwer z...
Nie wiem.
Jak to z tym?
Aha.
Sparty Games. I tak się w miarę, no nie wiem, no. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, czy nie.
No, no.
Takie party.
O co?
Wiesz, o co mi jeszcze chodziło?
Czekaj, bo ja tu buduję mój.
Patrz.
O dobra, jest. Powinno być pięknie. Aha, dobra, spoko.
I tak go budowę.
No, masz.
I masz trochę kobla.
Dobra.
Poczekaj na nie chwilę.
Jak widzicie. Nie, wyjdzie, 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 żeby wyszło. Czy wyjdzie? Wyjdzie. I to tak mniej więcej się buduje tą farmę, nie? Teraz tutaj to będzie. Dobra, dobrze jest.
Dobra, a teraz byś się trochę posunął?
Dobra, wróciłem.
Jeśli byś mógł. Dzięki. I uważaj na kaktusa. Że ja, chodź, chodź. Pyk, dobra, się najem. I tak to by farma mniej więcej by wyglądała. Chyba się uderzyłeś. A po co?
Ja co ty na to, jakbyśmy dach jeszcze zrobili do tego? No w sumie. Oj, tak ładnie obudowałem. Ja! Topię się!
To nie możesz się tak topić. To ma być zatopienie w pracy. Podczas pracy nowe. Jakie?
Takie pytanko. A czemu tu jest jeden?
Gdzie? A nie wiem, bo mi tak ładnie wyszło. Nie podoba ci się? Zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Ale czemu tutaj są podwójne kaktusy?
Poczekaj, ja.
Dobra, to ja się nie wtrącam. Nie, ja jeszcze idę.
Dobrze, a teraz utknąłem. No możemy tak powiedzieć? Nie, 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 nie. Wow, wow, wow. I utknąłem. A chyba, że tak, o tak. Pyk. To coś prawie podobnego.
Łaj, topiłem się.
Ja uwiążę, nie mogę się wydostać, a ty. Kurde, przyszło. Wyszło to, wyszło, wyszło, wyszło to, kurde.
O,
Dobra, spoko.
daję kuro jedzenia.
Pik, pik. Ruch. Pik. Kurde. Co? Aha, to jest nurt, porywa mnie. Proszę zginąć. Pyk. Nie. Ty no, nie pik. O, dobra, jest. I teraz tak. A tu sobie pójdę. O, pyk, kurde. Pyk, pyk, pyk. I to jest... Pyk, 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 pyk.
Pyk. Pyk. Na razie powinno być dobrze. Pyk. To by było musiałoby... Jakby to musiało wyglądać? Ja to chyba zbudowałem, ci powiem.
Ja nie wiem.
Dobra, kit z tym.
Co źle zrobiłeś?
Będzie najdobrze. Dobra, najwyżej tu się zniszczy, tam się bryśnie i jakoś to powinno wyglądać. To troszeczkę trzeba zmienić. To bardzo was przepraszam za mój błąd. Wybaczycie mi to, czy nie? Piszcie w komentarzach, czy mi wybaczycie, czy nie.
No nie wiem. No nie wiem.
Ech.
Trudno powiedzieć.
Poszło tutaj? Poszło.
I ja nie wiem.
A czemu to będzie? Aha, dobra, spoko. Wiem, muszę iść po kawałek wody. Parkuruję po kaktusach. Ja. O nie, nie, to było chamskie. Kaktusy.
Dobrze.
<laughs> No dzięki ci.
Cokolwiek tam robicie, to dobrze.
Dziękuję.
A nie ma za co. Impra jest tu, a ludzie z biznesu.
No dobra. I, a czekaj, muszę jeszcze tylko pooświetlać, żeby nie było potworów ani nic. Tak. Pyk, da. Pyk, pyk, pyk.
Impra jest tu, a ludzie
Dobra, będzie najwyżej. Pyk. Najlepiej na mnie powiedzieć, to w sumie trochę.
Wszystko popsułeś. Wszystko się zepsuło.
A powiedz, że najlepiej to moja wina, co? No bo...
No jak? A kogo moja? Ja tam się specjalnie niczego nie dotykałem.
Kurde. Ale ty już jest wszystko prawie pod kontrolą, no.
Nie! Nurty wody! Atakuje! Nie. A to nawet nie wiem, po co zbudowałem. Chyba nie. Ja, ale mam teraz fajny pomysł. Ale jedno niepotrzebnie zbudowałem. Ale dobra, spoko. Będzie tego. Kop, dobra, to jest ładnie, wszystko pięknie. I jeszcze teraz zaczął padać. Najlepiej. O, to tak się... Najlepiej, nie?
No jak? Mi tam się podoba, że deszcz pada.
Ja tu chyba skończę tą farmę, już będziemy kończyć, nie? Bo już 25 minut, ponad 25 minut prawie nagrania. Co ty myślisz? No.
No, by tak wypadało. Albo nie, wezmę sobie pełen tak. Tu się odłożę. Głowę.
Mniej więcej jakaś farma wyszła. No to pewnie pomiędzy odcinkami też...
Daj.
Po tym odcinku pewnie też zrobimy, poprawimy ją, żeby wszystko ładnie, pięknie chodziło. Chodź tu zobaczyć. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, psik. Wow. Jo, jo, pierdolę.
Idę. Poda.
Chodź, chodź, chodź tu. Co myślisz o tej farmie?
No.
Może być?
Ładna, bo duża.
No ale widzisz, no to nie wiem.
Tylko ten zielony mi się nie podoba.
No to my chyba już będziemy kończyć, nie? Co? No chodź tu, tu, tu. No,
No.
specjalnie to tak zrobiłem. Co tu jeszcze? O, matka.
Żeby to połączyć.
Dobra, jeszcze na koniec wpadłem, niech będzie, dobra. Chodź tu. <laughs> Może przynajmniej masz zajęcie.
Chwila, łączę kropki.
Dobra, chodź tu. Potem zrobisz dach. No i bardzo dobrze.
O nie! Spadłem!
Chodź tu. No chodź tu, kończymy już. Chodź.
I prawie tu, a ludzi.
No dobra, no to my już będziemy kończyć mniej więcej. To cześć.
Ludzi.